Malutki? No nie bój się tak, chodź. Szybko chodź. Szybko chodź. Szybciutko chodź. Co ty tu robisz? Cieplutko dzisiaj, co? Misiu, co misiu tu robi? Misiu jaki płochliwy. A patrzcie, a tam za misiem kotuszka. Misiu? Misiulek? <laughs> Misiulek się wszystkiego boi. Ho, misiulek. Patrzcie na misiulka, jaki fajny. Misiulek? Szybko, ho. Wszystkiego się boi malutki. <laughs> Dobrze, że mnie się nie boi. Ojej, już jak walą. Ojej, już jak walą. Malutki się boi wszystkiego. Malutki się wszystkiego boi. A tam co tam się... Obserwują nas. Obserwują nas, misiulku. Misiulek? O. Misiulek fajny. Od razu go zauważyłem. Misiulek. Cześć, kochaniutki. O, on lubi tak, zobaczcie. Kładzie się. Kładzie się, misiuniu. Misiulek. Leży. Nie rusza się. Misio? Co się dzieje? Pieski idą. Patrzcie, jaki misiulek fajny. No, misio. Co robisz? Ojej, <laughs> prawie mnie udrapnął. Malutki. Malusieńki. No. Co, chciałeś mnie udrapnąć? No co ty? On tam domek sprawdza. Snukiego domek. Malutki. Patrzcie, jak wącha. Mały. Misio. O, podchodzi. Nie zauważyłem, jak misiulek podchodzi. Muszę iść przestawić rower.